Trzy piły do cięcia, do drzewa i nie tylko, które mogę polecić. Pierwsza to jest Ursus, czyli N A C. Niby Ursus, ale Chińczyk. Druga to jest elektryczny Parkside. Parkside użytkowany ponad dwa lata. To już grubo ponad pięć. Lis Makita też ponad pięć lat. To do największego przerobu drzewa. Super, robi robotę, wymaga tylko odrobinę dopieszczenia na początku. Parkside do doraźnej roboty, pracy w pomieszczeniu, do cichych robót. Nie warkocze, nie parkocze, nie smrodzi i daje radę, ale wiadomo, trzeba mieć zapasowe baterie. Najlepiej. No i lis, uniwersalny sprzęt, potniecie i z gwoździami, i korzenie, w brudzie, w piachu, potniecie metal, deski, drzewo, niestraszne mu gwoździe. Wkrótce będzie cały